Salę teatralną otworzył dziś Zespół Szkół Ogólnokształcących w Augustowie. To wyremontowane pomieszczenie wyposażone w profesjonalny sprzęt oświetleniowy i nagłośnieniowy. Mówimy o tym, bo to bardzo ważne wydarzenie dla młodzieży. Szkolny teatr działa od dwudziestu pięciu lat. Nigdy nie miał problemu z naborem. Młodzi ludzie sami piszą sztuki, a ich występy cieszą się w mieście dużą popularnością. Szkoła nie miała jednak odpowiedniej sali do ich występów, a przy organizacji scenografii uczniowie posługiwali się prowizorycznymi narzędziami. Za oświetlenie często robiły lampki nocne, opowiada Bożena Bendik, opiekunka szkolnego teatru Res Humanae. Teraz aktorzy mają do dyspozycji nowoczesny sprzęt.
Co sala zmienia? Daje nam nowe możliwości. To, co dotychczas musiałam robić na przykład jakąś lampką nocną, tak? Jakąś świeczką, włączać nieustannie trzeba było do kontaktu, przesłaniać bibułką, tak? Grać na przykład w piwnicy, to teraz mamy to gotowe i, i każdy, który wchodzi do sali, nawet z tych nowych członków teatru, zachwyca się tą salą i myślę, że jeszcze większe będzie zainteresowanie właśnie teatrem.
Przygotowanie sali pochłonęło ponad osiemdziesiąt tysięcy złotych, z czego większość stanowi unijne dofinansowanie. Projekt realizowało Starostwo Powiatowe, które jest organem prowadzącym placówki. Joanna Lisek, dyrektor Zespołu Szkół Ogólnokształcących w Augustowie, nie kryje, że bardzo duże znaczenie miał też upór i zaangażowanie opiekunek teatru.
Zasłonki i kurtyna to jest nasza zasługa, natomiast profesjonalne oświetlenie, nagłośnienie, klimatyzacja sali, to są elementy, które są niezbędne w takiej sali, a były zawsze poza zasięgiem finansowym naszej szkoły, bo ten projekt to jest ponad osiemdziesiąt tysięcy, to są osiemdziesiąt dwa tysiące, z tego pięćdziesiąt siedem tysięcy z funduszy Unii Europejskiej. Co warto było dodać, że upór, pasja y, opiekunów, pani Bożeny Bendik, pani Elżbiety Klekotko oraz no, te pasje artystyczne naszych uczniów są dowodem na to, że można stworzyć salę teatralną w szkole i może działać w niej prawie profesjonalny teatr.
W uroczystym otwarciu sali wziął udział między innymi Jarosław Szlaszyński, starosta augustowski, a młodzi aktorzy zaprezentowali swoje umiejętności sceniczne. Był tort, gratulacje i podziękowania, słowem wszystko, co towarzyszy takim wydarzeniom.
Jest to bardzo dobre liceum, które kształci na wysokim poziomie, a prócz tego stawia na rozwój zdolności, umiejętności, zainteresowań młodzieży. Od wielu, wielu już lat w tym liceum działa Teatr Res Humanae, który cieszy się uznaniem nie tylko młodzieży, nie tylko środowiska augustowskiego. I ten projekt realizowany ze środków unijnych, projekt doposażenia, przebudowy sali teatralnej jest takim projektem, który doskonale trafia w zapotrzebowanie społeczne. Nie ma w Augustowie teatru, więc mamy teatr młodzieżowy na wysokim poziomie. Słowa wdzięczności w tym momencie wypada wypowiedzieć i dyrekcji, i nauczycielom, którzy ten projekt przygotowali i zrealizowali.